Tu z tej strony też wszystko przygotowane. Chyba było duże zagrożenie. Razem z folią. No profeska. Widać nawet dokąd woda była. No dużo nie brakowało.
Spróbuj powiedzieć to, nim uwierzysz, że nie warto mówić kocham. Spróbuj uczynić gest, nim uwierzysz, że nic nie warto robić.
Za tymi drzewami jest droga i dopiero za tą drogą główki w stronę Odry, nie? W stronę... No. No masz, gdzie woda była. Patrz. Jak zaznaczali tutaj. To patrz, ile zeszło. To z 2 metry.
A tu woda była.
No, tu była woda i zaznaczali, jak schodzi chyba.
Patrz, od Rawelu.
No.
No, surów tutaj jest dużo.
No. No nieźle. No co kawałek tam, gdzie przemakało, widzę, że jest normalnie wzmocnienia porobione. Z workiem z piaskiem.
Pozwolić, by sny sprawiły, byś pamiętał, że
No, to wszystko, kurczę, naniosło. Patrz, ile trzciny tutaj leży. Potąd woda cała była, widzisz?
Jeśli ty nie pomożesz dziś miłości, nic naprawdę nic nie pomoże. Jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
No to zalało, nie? W cholerę. No nieźle. Prom tutaj stoi.
Moja twoja nadzieja
O. Popatrz, gdzie jest barierka, jak jest zalana barierka. No, obok jest znacznik.
uczyni realnym krok w chmurach.
I Tu ile jest już po fali?
Moja i twoja
Ze 3 dni?
Z tydzień.
nadzieja
Tydzień już?
No, będzie.
Pomału schodzi, co?
Tak mi się wydaje.
pozwoli uczynić dziś cuda.
Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości. Nic naprawdę nic nie pomoże, jeśli ty nie pomożesz dziś miłości.
Ciekawe, kiedy zejdzie ta Odra w końcu. Po drugiej stronie też troszkę przeciekało, ale nie aż tak bardzo. Udało im się to zatrzymać w miarę możliwości. Ten zjazd tutaj jest zalany, kurwa, calutki. Druga strona to samo. No, nieźle. Tutaj na szczęście sucho droga. No ale tu wszystko wysoko, zalane. Druga strona też.
Takie moczary trochę. Jak ta woda spadnie, no to grzybków będzie.
Myślę, że nie.
Tutaj to ta rzeczka wylała.
Albo tu, no tutaj ta rzeczka to
Te rybki pipki mogą być.
jest.